Morzu, otulonego ciepłem anielskich skrzydeł. Pośrodku tego cichego morza stoi Jezus, niczym latarnia nadziei i pokoju. Jego obecność promieniuje miłością, jak słońce rzucające złote promienie na wodę. Wizualizuj sobie anioły z wielkimi skrzydłami otaczające go. Ich istota przynosi ukojenie i spokój Twojej duszy. Niech ten obraz wypełni Twoje serce nadzieją i pokojem. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam na swojej drodze. Poczuj, jak spokój ogarnia Cię i niech Cię zainspiruje do przyjęcia każdego dnia z wiarą.
Existem 9 tipos de anjos e cada um deles exerce um grau de importância no céu. No primeiro grupo, os anjos
Zostaw komentarz poniżej, aby podzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości. Bądźcie błogosławieni i niech ta wizja spokoju zawsze Wam towarzyszy.